Co w następnym miesiącu wydarzy się u Barana? Zobaczmy. Rozmowa z prawnikiem, z lekarzem, z osobą, od której zależy decyzja administracyjna. Baran może podejmować decyzje dotyczące zamieszkania dziecka lub zainteresowania, nauki. Dojdzie do spotkania rodzinnego, w którym ważną rolę będzie grała królowa buław, baran, lew, strzelec, kobieta jasnowłosa, rudowłosa. Możliwe spotkanie romantyczne, jakieś wyjście z partnerem, rozpoczęcie działań, które będą korzystne finansowo.